Tak przelotnie.
Ojej, nie, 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 to za dużo jest dla mnie.
O, czekaj, dostaję tarczę. O, to będzie dobre. Chyba. Efekt resetuje się w każdej rundzie. Że otrzymuję tarczę, jak unieruchomię lub uziemię wrogiego przeciwnika, a ja to będę robił. Miałbym tarczę dużą. Wziąłbym.
Ja coś wzięłam na te. The damage to your allies to you and the healing they receive is... A, no coś na leczenie.
Dobra, biorę to. No, że... Już nie pamiętam, o co się pytałeś?
Ja? Nie. Ty coś mówiłeś, że coś na grupie pisaliście i ten.
A, no, to tam było, żeby ten, mówię, ten dysk S, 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 M2 kupić SSD kolejny, bo to do nagrywek to kurwa musi być, kurwa.
A, no to jest prawda. Ja też będę musiała sobie kupić. Bo ja mam tylko jeden.
Bo co, masz... No to ja właśnie też mam jeden i całe szczęście. Więc jak ja jakiś kupi dobry...
Ja mam tylko 1 terabajta. Ja muszę sobie kupić, kurwa, jeszcze ze dwa. Dobra, robimy coś?
No ja też tak...
Chodź na nich.
Dawaj, kurwa. Garena mają.
O Jezu, śmieć.
A dostają wciry.
Oj.
Dla nas lepiej? Tu się będzie zamykało?
Idę naokoło.
Dawaj, uleczymy się tu jeszcze. Oni tam już tamtego nie mają leczenia.
Dawaj, bierz.
Easy. Easy.
Jezus, prawie umarłam, ale dobrze wygraliśmy.
Dobrze, gramy na bariery.
Ale długo się biliśmy.
No bo jak my z początku tylko <laughs> nic nie robiliśmy.
No. <laughs> No, wszyscy czekali na nas.
Jeszcze muszę znaleźć, czy mam gdzieś fajne miejsce do tego dysku M2, ale mam nadzieję, że gdzieś...
Co to tu jest? Ja lubię Swaina. Do dysku czy masz? Na pewno masz dwa miejsca.
No, znaczy tak, to wiem, tylko mówię, czy gdzieś tutaj blisko jest, czy trzeba będzie coś rozbierać, kurde, wiesz o co chodzi.
Aha, aha, no.
Na tej zasadzie. No mam nadzieję, że nie, bo widzę, że jest przy procesorze jeden walnięty. Boże, więc on... Na dole gdzieś tu niżej powinien być, ale nie widzę go. To jest pewnie ciemno.
<laughs> Pewnie ta, no.
<laughs> Pewnie tak, pewnie tak.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> No czemu? O, jest kukła.
No, tu mam tarczę, ty mi dajesz tarczę. Nie, ja jestem...
No.
Ja robię build robię pod tarczę.
Naprawdę, tylko ja muszę się tylko z tyłu trzymać dobrze.
No wiem, tylko nie mam... Nie.
Ale oni, ci co byliby mądrzejsi, to by mnie fokusowali, więc jak będą mnie fokusować, to wiesz, to najwyżej ulta na siebie będę dawać.
No wiem. Dobra. To patrzę, czy jest jeszcze jakiś... Solari. Mogę dać tarczę.
Mordę.
Może o Nafiri i Mordekaiser? Lol, wygrywałem?
Mhm.
Kurwa.
No, idź pierwszy.
Atakować! Idę. Dobra. Nie widzą. Widzą, nie widzą, nie. Dostał. Easy. Uważaj na pieska. Dobra, bije się. Zobacz, jestem kurwa nieśmiertelny.
No.
Nie mam ceceki, ceceki, ceceki. Dobra, czekaj. Dobra.
Dobra.
Ceceki, ceceki odnowić, ceceki.
Zbieraj kruki, zbieraj kruki. <laughs>
Biję mordę, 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 biję.
O, no nie, ona wie, ona wie. Ona mnie goni.
No już biję mordę, no już. Dobra, dobra. Kogo się będziemy kogo bić.
O, dobrze, dobrze. Ale dobrze, dobrze, że go zabiłeś, tylko że a kruka weź. <laughs> Kruka, weź mnie, odwróć, odwróć mnie.
To prawie! Już ten był znak, już ten był znak, nie.
Nie. Kurwa.
Ceceki. Muszę budować, żeby mieć szybciej umiejętności. Tak to bym to przeżył. O, już zaraz będziemy tutaj pingować.
Dobra, ale mamy ulta.
No właśnie, teraz to się zesrają.
No.
Co ja tam miałem kupić?
Ability haste, attack speed, movement speed. No to już nie będzie. Jak już nie mam nic innego, to niech będzie Everfrost.
O.
Wawrik, o nie, Wladimir, Boże, jest taki przesrany na... W ogóle Wladimir i Swain to jest tak przesrane kombo na tym trybie, przysięgam. Dobra.
Czekaj, co ja tutaj mam w ogóle?
Idź pierwszy.
Czekaj. Kruka wziąłem. Czekaj, bo oni to do końca rozwalą ogi.
Nie.
O, nie wiem kogo lać, kurwa. Dobra, Wladimira.
Ale kurwa kogokolwiek. I wbijaj się, ja ci dam ulta, ty ich podrzucisz.
<laughs> Ja pierdolę.
Dobrze, dobrze, dobrze. A.
Nie, nie daj, nie daj mu! Nie daj mu!
O lol, tak mógł zrobić Iza.
Kurwa.
Zostaw ją! Puść ją. Kurwa. Może masz ulti częściej niż ja, ale zajebiście.
Ej, ale ja nie wiem, jak, ja mam je co 48 sekund, ale ja coś mam chyba na resetowanie tego ulta, bo to jest niemożliwe, że my się tyle biliśmy.
<laughs> A może? No właśnie.
Muszę coś mieć na to na 100%.
No co muszę sprawdzić. A tak samo, Heartsteel. No to Heartsteel. Tanka, mamy tanka, który napierdala. Więc git, więc git.
Nice.
O. Coś kupuję? Nie, chyba już na razie nie. Nilach. <gasps> Lux.
I Z.
<laughs>
Jaki luks? A, że Nilak, dobra, no.
Nie wiem kogo, Zeda chyba, kurwa.
Wbijaj, wbijaj.
Dobra, chuj, Nilach.
Nie wiem. O. Kruki. <laughs> O nie, wyjebało mnie.
O kurwa, leją.
Ale daję ci. Nie, zabili mnie.
O chuj mnie też. A jednak Z, no nie wiem tutaj, czy bardziej Nilach przestrana, czy Z.
Nie.
Ja nie ogarniam w ogóle tych Nilach tej umiejętności, więc tak powiem. <laughs>
Ja też, ja też.
Lux by wiedział, co ona robi.
Raz ją grałam, ale umiejętności są jakieś, nie wiem. Nie wiem, o co z nią chodzi. No ale tego Zeda chyba trzeba fokusować, mi się wydaje.
No jednak Zeda, no. On też to kurwa uciekał, kurwa. Nie dało się go.
<laughs> No nie.
Twoje umiejętności podstawowe automatycznie się odświeżają.
Ale gówno dostałam. Ja pierdzielę.
Każdy życie atak nakłada efekty przy trafieniu. Nie no, niech się resetują automatycznie. Bo dużo mam te cedeki, więc tak to tak.
No, to jest zajebiste właśnie, to na ten resetowanie to jest mega zajebiste.
No.
Wolraknum czeka. Nie wiedziałem, którzy oni są. O, tu Jax bije. Tutaj Jaxa, Rel to wyjebany w nią. Jaxa trzeba będzie.
Dobra, ja idę tędy.
No ja też idę z tobą, tylko ja chcę iść pierwszy chyba, co?
Tak, tak, idź. No, oni mnie fokusują.
No kurwa. No zostaw ją.
Pierdalaj. <laughs> Co nie?
No ja coś mało kurwa leję.
Rel mnie bije.
No ja nie wiem, czy wygram z tym kurwa Jaxem. Dobra, lecz się, lecz się, lecz się. I się bijemy zaraz, kurwa.
Dawaj, bij ich.
Co jest kurwa jakiś X? Gdzie jest tamten kurwa?
Nie wiem.
Masz erkę? Masz erkę. O, idzie.
Bo już ci dałam, ale za sekundę będę miała.
O chuj.
Nie, nie zdążę ci rzucić. Nie, nie myślałam, że tam jest coś chyba do tego na drugą stronę.
<laughs>
Nie, nie, tutaj coś nie poszło.
Jakieś kurwa Jaxy.
No, też mnie zaczęli fokusować.
Dobra, teraz jeszcze szybciej będę miał te umiejętności swoje.
O kurwa, ale gówno. Nie, po co to kupiłam, <laughs> ja pierdolę.
T, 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 ulepszenie.
No, w sensie zamiast zwykłego itemu kupiłam to ten wiesz, te za dwa koła, no nie?
No.
Ale takie gówno mi <laughs> poleciało. Po prostu będziemy szybciej biegać, okej?
A, no to git. A, dlatego tak tutaj coś się te... Leona i kto? Kurwa, znowu AD carry, no. A muszę uciekać, muszę się uleczyć. Nie powiem, że mi nie pozwalają. Dobra, kurwa.
O kurwa.
To było specjalnie, bo teraz ty podchodzisz.
<laughs> Nie!
No kurwa. No mogłem cię nie wywalać, mogłem cię nie wywalać.
<laughs> Prawie było. A, bo to ta Caitlinka. A to wszystko dlatego, bo zabrała mi Leonę, tak?
Tak. Jakbyś poszalał, to by było.
No.
<laughs>
No naprawdę.
Jest jakieś kurwa znowu te zedy. Uciekają z Tomi Lacho.
No.
No ale nie da rady.
Dobra, czegoś tu brakuje. A kurwa, mamy 30 HP już. <laughs>
Ej, i w ogóle teraz gramy na tych, co ani razu nie przegrali.
No. Ja pierdolę. A jeszcze nie odpadniamy na szczęście.
<laughs> No jeszcze nie. No i Talona tu widzę, że góruje. No i Heartsteela ma. Dobrze, no to biegnij. <laughs>
<laughs>
Ja pierdolę. No Lona na mnie. No i teraz tak, co ja mam zrobić?
No nie wiem, no ja biję tą Leonę. Ale my to ta, wiesz, walka kurwa tanków, nie?
Dobra, no ja zaraz wrócę. No, próbowałam, ale niestety mnie zabiła.
Chyba mi się mana zaraz kurwa skończy. No ja pierdolę, no. Walka kurwa tanków. <laughs>
<laughs> Ja nie wiem.
I ona kurwa wygrała tą walkę. No ja nie mogę. Że tyle barier mam, kurwa, dostawałem od ciebie, jeszcze mam tą umiejętność, co mi daje i to... A bariery jednak nie grałem na bariery.
No bo oni mnie fokusowali znowu, no. Chamy.
O.
Nie wiem co. A na nią?
Niech będzie. Kiedy uderzysz przeciwko jako pierwszy, otrzymasz wzmocnienie. No niech będzie jakiś dziki pęd, nie wiem co to jest. Jeszcze ani razu chyba Samiry nie miałem.
A ja już widziałam ją parę razy. O nie!
Ja pierdolę, no i musiał, bo Mordekaiser.
<laughs>
Nie wiem, nic tu nie ma. I to to ostatnie, Garen, i to, no tamtych niby wygraliśmy, kurwa.
Ogólnie to my tylko ile razy my wygraliśmy?
Raz, mi się wydaje. <laughs> Mam taką nadzieję.
<laughs> Mi też się właśnie tak wydaje, że chyba raz.
O no, jak tap klikniesz, to masz.
Ale to gówno jest.
No raz, na tego Warwicka i tego wygraliśmy. O, idą już tu.
Gdzie jesteś?
No kurwa, bije się tu.
O kurwa, tutaj.
Garen mnie goni.
Idę, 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 idę. No zostaw ją. Zostaw ją, kurwa. No mnie teraz wziął.
Ej, pa, oni mnie gonią tylko. O, kruki se pozbieram.
O, kruk.
Ej, a ja wzięłam sobie tę umiejętność, że jak chodzę, to się leczę, więc ja już nie mam full HP.
No, nie dostał. Dobra, lejemy się, bo to nie ma co. No Boże, to no się nie wiem, no. Ja wiadomo, jestem tankiem, ale no. Nie, nie.
Próbowali mnie w chuj zabić, ja pierdolę.
No nie mam damage. Ósme miejsce.
Dosłownie tak latali za mną. <laughs> Dobrze dam pan. Słuchaj, no raz się wygrywa, raz się przegrywa.
Nie, no tak, no Lux się nie dowie o tym ósmym miejscu.
O tym <laughs> właśnie chciałam powiedzieć, o tym Lux się nie dowie.
<laughs>